Czarnobylu, oddalonym zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od Kijowa, na zawsze zmieniła życie mieszkańców. Władze Z S R R przez wiele dni ukrywały prawdę o promieniowaniu, a w Kijowie w tym czasie organizowano nawet pochody pierwszomajowe, podczas których tysiące ludzi, w tym dzieci, narażono na skażenie. Był to jeden z punktów zwrotnych, kiedy w społeczeństwie zaczęła narastać nieufność wobec systemu i zrozumienie, że imperium nie dba o swoich obywateli tak, jak twierdziło. Pod koniec lat osiemdziesiątych Kijów stał się centrum ruchów niepodległościowych. Gdy w Moskwie Gorbaczow ogłosił pierestrojkę, w Kijowie na ulicach pojawiły się pierwsze otwarte protesty. Ludzie zaczęli domagać się nie tylko reform, ale i prawdziwej wolności. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, po puczu w Moskwie i rozpadzie Związku Radzieckiego, Ukraina ogłosiła niepodległość, a Kijów został stolicą nowego państwa. To wydarzenie zapisało się w pamięci jako jedno z najbardziej przełomowych. Z dnia na dzień miasto przestało być częścią imperium i